Właśnie zakończyliśmy ostatnią mszę świętą roratnią w tym roku. I teraz organizujemy. Stajenka spowita ciemnością. Pani Ania szykuje wystrój przed ołtarzem. Za chwilę w żłóbku pojawią się gwiazdy. Jeszcze nie ma dzieciątka w żłóbku, ale jest nadzieja, która się spełni. I On jest tą nadzieją, która do nas przychodzi. Na ten czas świąt, parafianie kochani, przyjaciele nasi, życzę z całego serca spełnienia nadziei, którą nosicie w sercu, umocnienia dobra, którym żyjecie, które w sercu nosicie, i miłości, która jest w stanie pokonać każdy lęk, każdy. Wszystkiego, co od Boga, wszystkiego, czego orędownikiem jest, może być nasz patron, Ojciec Pio, i wszystkiego, co z serca swego chciałbym Wam ofiarować, z serca życzę.